Doktor Dreyfus! W roli doktora Dreyfusa Marek Grabie!
Tak pytamy cię też o doktora Dreyfusa. Czy lubisz wizyty u niego jako Dorin, czy raczej się ich obawiasz?
Oczywiście, że się obawiam. To przecież to jest, Marek jest najbardziej nieokiełznaną postacią w tym serialu i to właściwie nigdy nie wiadomo, co będzie. Nigdy nie wiadomo. Także no, <laughs> na szczęście nie za często jestem u doktora Dreyfusa. No teraz jako klon muszę.
Obawiasz?
Ja bardzo rzadko bywam u doktora Dreyfusa,
Czyli Bill jest zdrowy.
więc <laughs> jestem zdrowy. Ale nie, ale z doktora Dreyfusa się nie obawiam. Jest to kosmiczna postać w tym serialu. Uwielbiam go oglądać na scenie i nie, mało tego, nawet jak omawiamy sobie scenę, to doktor Dreyfus już żyje i zadaje takie pytania i ma takie jakieś swoje jazdy, że świetnie się bawimy jeszcze przed wyjściem na scenę. I być może kiedyś się poważnie rozchoruję i znowu wrócę do doktora Dreyfusa, bo kiedyś tam bywałem w gabinecie, a teraz rzadko.
No, w normalnym życiu nie poszedłbym do doktora Dreyfusa.
Aha, to mówi wszystko.
A jako Ken, no to nie mam wyjścia, bo to jest jedyny lekarz w naszym świecie.
Ale pomaga ci jakoś?
Wszyscy wiedzą, jak pomaga doktor Dreyfus.
Szczerze mówiąc, dawno nie miałem okazji konfrontacji z doktorem Dreyfusem, gdyż mój wątek jest poprowadzony tak, że toczy się wokół babci i mojego brata Billego, więc nie pamiętam, kiedy ostatni raz miałem scenę z doktorem Dreyfusem. Jest to wyzwanie, bo umysł Marka Grabiego pracuje inaczej niż umysł normalnego człowieka i ciężko za nim nadążyć. Jego umysł pracuje jak oszalały pies, który wbiega do lasu, a my wszyscy jeździmy na rowerach i ciężko tym rowerem wjechać do tego lasu za nim i go dogonić. Więc jest to wyzwanie, ale jeśli uda się tam złapać go za ogon i wyrwać mu kępę sierści, to jest satysfakcjonujące.
Obawiam się bardzo. Jest to chaos i jak to powiedzieć, to jest jak burza, jak tornado. Trochę nie wiadomo, czy się dokręci do ciebie i cię wciągnie i stracisz panowanie nad sobą, czy to się da skontrolować, no bo Marek jest taki, że jak złapie jakiś dowcip za skrzydła, to go nie wypuszcza i go wyciska i leci gdzieś z nim w takie rejony, w które zwykle <laughs> śmiertelnicy tam nie latają. Więc często sceny z Markiem kojarzą się z pewnym takim borykaniem się, z jakimś takim pojedynkiem bokserskim. Natomiast też czasem udaje się je skontrolować, albo czasem się uda pograć je wspólnie i wtedy jest całkiem smacznie. Dzisiaj miałem bardzo fajną scenę z Markiem. Próbowaliśmy razem ukryć, właściwie rozwiązać problem klona, a potem go ukryć. Mieliśmy długą scenę, ale pełną akcji i myślę, że bardzo fajna poszła.
Tak?
Tak. I tak na koniec właśnie jeszcze jako lekarz rodziny, tutaj musisz leczyć wszystkich z rodziny Owensów. Jaki przypadek był dla ciebie najtrudniejszy?
No cóż, mój własny.
Jednak?
Tak, no tak. <laughs> Nie, po prostu nie wiadomo jakie.
Nie pamiętasz jakiegoś takiego przypadku, z którym sobie na przykład nie poradziłeś do końca? Albo było ciężko?
No ostatnio na Pace było coś takiego, że właśnie, że Wojtek Kamiński, czyli Ken, przyszedł do mnie wraz z Dorin z takim problemem, że on nie jest agresywny, że nie potrafi bronić honoru Dorin i tak dalej. No i moim zadaniem było sprowokowanie w nim agresji, jakby tego bycia groźnym. No i Wojtek nijak nie pomagał, w sensie, że nijak nie chciał, a jeszcze jakaś dziewczyna z widowni przyniosła takiego wielkiego misia i widać było, że jest to lekkomyślne dziewczę, bo wniosło takiego wielkiego misia, tak <laughs> ruszyło ramionami, że właściwie nie wie czemu, postawiło go i zeszła, nie?
Aha.
Tak, a my musieliśmy tego misia oczywiście wziąć i jakoś ograć, no i ja go jakoś tam próbowałem wspiąć, wsprzęc w taką terapię jakby dla Wojtka, ale no on nie chciał atakować tego misia i no i pod koniec dopiero powstała mi taka idea fix, że wszystkiemu winne są chrapki w nosie Wojtka, że on za mało rozszerza te chrapki, że dlatego ta agresja jakby się nie potrafi zaognić. I no i robiliśmy tam takie ćwiczenia, ale i tak Wojtek jakoś pozostał najtrudniejszym pacjentem, jakiego miałem, bo no cipa, że tak powiem, i do końca. Także bardzo honorowa, taka, że nie, <laughs> nie uda ci się ze mnie tego wyciągnąć. No i nie udało się w końcu.